Witam. Dawno nie nagrywałem filmu, więc stwierdziłem, że dziś nagram, ponieważ wróciłem z urlopu. No i dzisiaj naszymi ulicami jechałem i była tak zwana wystawka jedna i był cały karton zu verschenken, czyli za darmo. No to zabrałem go, no i naprawdę w szoku byłem. Więc myślę, podzielę się z wami informacjami, jak warto niekiedy zajrzeć. Pierwsze to znalazłem sztućce. No większość ilość to jest noży. Wszystkie są posrebrzane. Oraz łyżki, widelce. Niektóre mają próbę 800, parę sztuk, czyli to jest czyste srebro, a reszta to jest próba 90, czyli grubo posrebrzane. No ale niezłe znalezisko, ponieważ u nas takie coś kosztuje za 1 kg 20 euro w normalnym skupie. Przez internet jeszcze więcej. Wziąłem taką małą wagę, by zobaczyć i pokazać, ile tego mniej więcej jest. 3 kg 120, czyli około 60 euro na tym mamy zarobione. Pokażę Wam dalej. W środku był wazon. Na to mi wygląda, że ręcznie robiony. On jest z mosiądzu. Oraz bardzo dużo szklanek. Szklanek z podstawkami miedzianymi i drzewem. No i widzę, że też jest tutaj jakaś domieszka mosiądzu trochę. Pokażę. Naprawdę jest tego dużo. Wydaje mi się po prostu, że ktoś musiał, nie wiem, sprzedać dom i po prostu się pozbywali staroci. I tak tutaj niekiedy oni to wystawiają. No to z tych filiżanek to mamy tyle, no. Wezmę, pościągam te szkła, zobaczymy, ile tego mniej więcej jest. No może jest to coś więcej warte niż w cenie skupie złomu. Myślę, że na pewno, ale mi się nie chce bawić w takie szukanie, sprzedawanie antyków czy innych tam rzeczy. Więc chciałem po prostu się z wami podzielić, pokazać, że niekiedy warto zajrzeć, jak jakiś karton stoi czy coś i pisze, że to jest za darmo, no bo ludzie też sobie nie wystawiają tego na ulicę po to, żeby tam, nie wiem, no, pampersy od dziecka wsadzić.
Sekundkę, zważymy to. Ma uwagę. No tu jest akurat pół kilograma. No to pół kilograma miedzi. Odliczyć te uchwyty drewniane, one chyba dużo nie mają. To samo to pół kilograma jest miedziuchy. Pokażę Wam dalej, co tu jeszcze jest ciekawego. No bardzo dużo mosiądzu. Świeczniki. To jest coś stylu nowego. Nie wiem, czy to jest mosiądz. Nie mam tutaj przy sobie magnesu. Sekundkę. Tak, to jest tak samo mosiężne. I takie są właśnie dwie sztuki. Jeszcze przeoczyłem jedna podstawka pod filiżankę. Oczywiście też miedziana. Dalej wracając do tematu, dalej mosiądz. No bardzo ładne rzeczy. To chyba osobiście zostawię, bo jak na świeczkę, ozdobę do domu jest bardzo ładne. Tutaj tak samo. Tutaj również mosiężne. Z domieszką metalu albo stali nierdzewnej, ale to nie będzie mi w ogóle potrzebne, to zdemontuję. Kolejna podstawka pod świeczkę, tylko na te większe. To jest ciekawe, miska jakaś, też mi się wydaje ręcznie to było robione, gwarowane i zalewane. Tutaj tak samo herb Berlina. Ktoś chyba, nie wiem, może na wakacjach kiedyś był, kupił.
I jeszcze jedna podstawka na świeczkę. Malutko. Też mosiężna, bardzo ładna. A teraz co jest najlepsze Wam pokażę. To jest najlepsze znalezisko. Sprawdzałem to już. Kieliszki z cyny, czyli zin. U nas one kosztują około 17 euro normalnie w skupie za kilogram. Ceny internetowe się wahają 23-17, patrzyłem, ale nigdy przez internet nie sprzedawałem. Oto takie ładne kieliszki grawerowane. SKS cyna 100%. I tego aż 6 sztuk. Z ciekawości zważymy. Jeszcze jeden dzbanek. Ten dzbanek też jest z cyny SKS 100%. Włączymy to małą wagę, zobaczymy, ile to razem będzie. No tutaj mam 620 gram. No to i tak jest dużo. I co tu jeszcze było? Jeszcze podstawki były. Te podstawki już też patrzyłem. Te podstawki są ze stali nierdzewnej, Edelstahl. No, ale jest to jest. Razem do kupy zawsze się nazbiera. To co, tyle dzisiaj w tym temacie, tylko chciałem pokazać, powiedzieć, że naprawdę, jeżeli, nie wiem, ktoś za granicą mieszka, jedzie, widzi, jest jakaś wystawka, jakiś karton stoi, czy jest to do oddania, można wziąć, no warto niekiedy zajrzeć. Ja od dłuższego czasu teraz się tak o troszkę zajmuję właśnie tym recyklingiem, takimi rzeczami, no i dzisiaj byłem po prostu zadowolony z tego wszystkiego. Nic, to wszystko, do następnego razu. Postaram się jeszcze inne filmy nagrywać, ale mówię, w obecnej sytuacji niestety na to czas nie pozwala. Trzymajcie się wszyscy, hej.